No i podpiąłem zewnętrzne źródło zasilania i telefon też nic na odpiętym w zasadzie tutaj odpiąłem sobie przycisk power, ale tak czy siak, no nic to nie daje. Zewnętrzne zasilanie podłączone. By się okazało, że mam taki przewód, no ale niestety nie działa telefon. No i co teraz z tym fantem zrobić? Jeszcze będę próbował go jakoś uruchomić, bo jeśli zewnętrzne zasilanie nic nie pomogło, a tu mam 4,3 V, a widzicie, tu jest zasilany ten konektor, no to i tutaj to wszystko ładnie świeci, więc napięcie powinno być tam, gdzie trzeba, a telefon dalej nie żyje. I co tu się teraz stanęło? Tego wszystkiego dowiemy się w następnych odcinkach.